Witam wszystkich w dzisiejszym krótkim nagraniu. Filmik będzie dotyczył bagażnika Thule Epos 2. Jako że mam go już od praktycznie dwóch sezonów, mogę nieco o nim powiedzieć, a na co szczególnie chciałbym tutaj zwrócić uwagę, to jedna sytuacja, gdzie bagażnik przestał mi działać, a dokładniej mówiąc oświetlenie, czyli te lampy, które tutaj są, mimo to, że to było podpięte, potem ta wtyczka była podpięta 13-pinowa pod gniazdo, nie działało oświetlenie. Już Wam mówię, co się stało. Z mojej winy uległo uszkodzeniu kable z prostej przyczyny. Pewnego razu, jak zakładałem bagażnik na kulę haka, to nie zwróciłem uwagi i ten kabel tutaj, który widzicie, trafił pod kulę haka i go zmiażdżył. No i wtedy jak to zakładałem, to bardzo ciężko ten bagażnik wchodził, a Thule ma to do siebie, że wszystko tutaj lekko wchodzi. No i tutaj mam te uszkodzone stare kable, wiązka kabli tak zwana. W firmie Thule jest o tyle fajnie, że cały bagażnik jest modułowy. Czyli co to oznacza? Czyli tak naprawdę każdą część możecie zamówić. Jest schemat do tego, czy to jakaś żaróweczka, czy tu jak Wam pęknie obudowa, czy tutaj te zaczepy, wszystko jest modułowe tak naprawdę i wszystko możecie dokupić, jeśli coś się stanie. Czy to z waszej winy, czy nawet jak na gwarancji. No tutaj z uwagi na zaistniałą taką, a nie inną sytuację, tu są te stare kable. Dobrze, to można było dokupić. Co prawda, no trochę to kosztowało, bo 350 zł w autoryzowanym serwisie, no ale to zrobiłem to 1 czy 2 dni robocze to zajęło. Założyli mi tą wiązkę, bo sam bym sobie tego też nie założył. No i teraz po prostu tylko trzeba zwracać na to uwagę, żeby tych kabli tutaj, żeby te kable nam się nie podwinęły pod kulę przy zakładaniu, bo ten bagażnik tak naprawdę bardzo leciutko wchodzi, ale jak nie zwrócicie na to uwagi i będziecie na siłę tutaj na tą kulę napierać tym przyciskiem, no to zmiażdżycie te kable i oświetlenie Wam po prostu, no niestety przestanie działać. Także to tylko tyle, co chciałem powiedzieć. Dzięki za oglądanie. Hej.